Fotografować żony, no i nie tylko.
Za chwilę finał. Wystąpią w nim
Strasznie zdenerwowany jestem. Zresztą słychać w moim głosie.
Bartosz Wojciechowski. Fotografią zajmuje się od dziesięciu lat.
Stres, ogólnie stres.
Filip Piczman od trzech pokoleń w rodzinie fotografów.
Straszne nerwy.
Piotr Górka fotografuje od dzieciństwa.
Nie wiem, jak sobie poradzę, także może tego się boję.
Bartek Paciorek, technik zdjęć rentgenowskich. Oceniać ich będzie jury. Małgorzata Niemen, najsłynniejsza polska modelka. Ewa Morgunow, edytor w Cosmopolitan. Wojciech Prażmowski, znany na świecie fotografik, wykładowca poznańskiej A S P.
Czyli ci fotografowie z ekipą y, widzą się po raz pierwszy, tak? Dla nich to jest y, premiera wspólnej pracy.
Tak, tak, wszystko jest, wszystko jest dla nich nowe. Dostali, zostali powiadomieni bodajże w sposób taki, że drogą y, przydziału dostali to studio, tę modelkę, tę stylizację i tę ekipę.
Rozumiem.